ISG ból to jest taki ból, który po prostu może dotknąć też prawie każdego, z tym profil ruch, który dzisiaj mamy. ISG ból to jest taki ból, który jest po prostu, on jest po prostu głęboko. Mamy kość biodrowy, lewy, prawy, kość ogonowy i to wszystko jest tak jakby trochę ruchliwe. Jak to jest po prostu naprężone, ta powięź jest za krótka i to jest wszystko za ciasno, zaczyna się ten ISG ból, który po prostu wydaje ci się, on jest tak głęboko, po prostu nikt go nie opanuje, po prostu on, bo nie dojdziesz do niego, tak głęboko on jest, nie? Ale na taki ISG ból mamy dwa takie ćwiczenia, które po prostu prawie zawsze robią bardzo, bardzo dużą ulgę i ja ci to pokażę, jakie to są ćwiczenia. Możesz to jeden do jeden ze mną zrobić, albo najpierw oglądasz to, żeby się trochę nauczyć, a później robisz to ze mną. Ten wideo też będzie cały czas dostępne. Ale przeważnie jak te dwa ćwiczenia robisz, ten ISG ból jest po prostu, jest do opanowania. Pierwsze ćwiczenie jest, żeby się pozbyć tego ISG ból, po prostu musimy odprężyć te wszystkie mięśnie, które mamy tutaj w naszym tyłku. Można to ćwiczenie robić jedna strona, jak powiedzmy bardziej prominuje, to powiedzmy do lewej strony, ale ja bym tu proponował oba strony robić, bo przeważnie ten ISG ból jest też taki centralny, odczuwalny. I jak robimy oba strony, to na pewno działamy w dobrym kierunek. Jest ci to potrzebne takie krzesło. Idziesz trochę do przodu i teraz zaczniemy po prostu prawa noga w ten sposób, nie? Tylko to może być już problem. Jeżeli nasze biodra są za ciasno, po prostu nie dasz rady tu położyć, po prostu za krótko, za mocno boli, nie? Wtedy jakiś ręcznik, albo ten nasz pas, albo pas od spodnia i w ten sposób po prostu pracujemy się do góry. I to jest akurat teraz twoja pozycja ćwiczenia, które zaraz będziemy robić, nie? Jeżeli dasz radę, lewa noga prosto i teraz położymy tu naszą nogę i teraz jedziemy tak do góry. To jest też możliwe, to za dużo boli i nie wytrzymasz po prostu te 2 minuty, bo jest po prostu za ostre, nie? To robisz, lewa noga zostaje na razie z przodu, żeby tu troszeczkę ten ciąg zmniejszyć, prawda? To musisz po prostu dopasować do twojego ciała i w jakiej kondycji jesteś, nie?
Tylko musimy to po prostu to wszystko pokazać, bo mamy różne ludzi, którzy są w różnej kondycji i po prostu żeby później nie mieć wymówki, ja nie mogę tego zrobić, bo nie? Nie ma takie coś. Nie? Ok. Prawa noga w tej pozycji. Nie? I teraz jest ważne, że kręgosłup jest w takiej lordozie, po prostu jest, siedzimy prościutko, pępek wciągamy i nie idziemy powyżej biodra do przodu w ten sposób, nie? Tylko biodra idzie do przodu. W tym momencie, jak tutaj idziesz do przodu, to oszukujesz sam siebie. Bzdura, to jest bzdura, nie? W ten sposób czas leci, nie? Kręgosłup w takiej lordozie i pępek wciągamy i pępek i biodro tak jakby idzie do przodu. I w ten moment tutaj ten ból czujesz i on ciągnie aż do kość ogonowy. I tak to rozciągamy. Tak to rozciągamy. Zostajemy w tej pozycji, tylko czekamy. Tu na razie nie robimy żadne aktywne, bo i tak jest jeszcze za ciasno. Jedna minuta, tylko czekamy, aż ta powierzchnia robi się płynna. Robimy tu tylko jedną aktywną rozciąganie. Jeszcze czekamy, może ciut, ciut do góry, pępek wciągać, biodro i pępek idzie do przodu. Już pierwsze minuty mamy, tylko czekamy. Nic nie robić, tylko czekamy. Ciągniemy się do przodu w ten ból. Jest odczuwalne prawe biodra, to kość ogonowe. Perfekt. Można tu troszeczkę barkiem jeszcze ruszać, żeby bardziej ten ból jeszcze szukać. Po prostu szukać jak snajper, gdzie dokładnie on jest i tam wciągamy się. I teraz będzie jedna aktywna rozciąganie. Dokładnie za sekundę. Prawa stopa pchamy teraz do lewej nogi. Pchamy prawą stopę do lewej nogi. Jeszcze ciut, ciut. Puścić i dalej wciągamy się do przodu. Później można jeszcze jedno albo dwa więcej takie aktywne rozciąganie komponować, ale na początek po prostu to wystarczy. I zaraz mija 2 minuty. I dokładnie teraz. Puszczamy teraz nogę na dół, pomalutko.
Pomalutku, bo wszystko jest teraz tutaj ruszone. Może być różnie, jak tutaj szarpniemy, nie? I oczywiście tak samo druga strona. Prawa noga do przodu. Położymy tutaj naszą stopę i tak jedziemy do góry. Czas na zero i wciągniemy się tu tak samo w ten ból. Kręgosłup w takiej lordozę. Prościutko siedzimy i pępek wciągamy i pępek i biodra idź do przodu. Dokładnie w tym, dokładnie tutaj. Jak robisz tak, to natychmiast czujesz, bo nie ciągnie, nie? Jak nie ciągnie, po prostu coś źle robisz. Jak biodra idzie do przodu, to po prostu u każdego ciągnie. Już mamy pół minuty. Tylko czekamy. Nasza skala bólu, taka fajna ósemka. Albo jak nie znasz naszą skalę bólu, po prostu wolno, ale intensywne. Wolno, ale intensywne. Już mija minutę. Może trochę bardziej do przodu. O, widzisz. Nie umijać ten ból. Szukamy go. Wszyscy ból umijają. My ból szukamy. I wyciągamy się z niego. Zaraz będzie jedna aktywna rozciągania. Dokładnie za 10 sekund. Przygotuj się. Jedna aktywna rozciągania za 5 sekund. Tak, i dokładnie teraz lewa stopa do prawej nogi. Lewa stopa do prawej nogi. Pchamy, pchamy, pchamy. Jeszcze ciut, 3 sekundy. Jeszcze pchaj, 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 pchaj. Puścić. I bez przerwy dalej wciągamy się w ten ból. I rozciągamy go. I wyciągamy się z niego. Perfekt. Jeszcze ciut, jeszcze ciut. I jeszcze sekundę. I pomalutku wychodzimy z niego. Pomalutku, nie szarpać. Pomalutku. Wszystko wolno i świadome. To jest nasza tajemnica. Bez ryzyko. Teraz można trochę stać, trochę chodzić. Już będzie trochę luz odpoczywalny, bo jedno ćwiczenie. Jedno ćwiczenie, lewa, prawa strona, już jest taki luz odczuwalny. Następne, ta druga ćwiczenia robimy na matę i dopiero po to ćwiczenie będzie naprawdę taki wow. Zobaczysz. Następne ćwiczenie, żeby opanować ten ISG ból, jest w ten sposób. Siedzisz w takiej pozycji, tak jak ja teraz siedzę, nie? Zaczniemy lewą nogę i damy go tak do tyłu, nie?
Jak dasz radę go złapać, to jest super. Jak nie dasz rady, bo on jest za daleko, to też z pomocą pas. Nie? Tak samo z pasem. Ale załóżmy, dasz go złapać, bo to jest przeważnie można go złapać, nie? Jeżeli dasz radę go przeciągać do pośladki, to jest oczywiście super, nie? Jak dasz radę siedzieć na piętach, tak w ten sposób, nie? To jest nawet niepotrzebne, tylko tak obok. Widzisz, tak obok. Ta noga jest tak jakby obojętna. I teraz tu tak samo czas. Wciągamy teraz pępek i tak jakby podnosimy biodra i biodra idzie do tyłu. Biodra idzie do tyłu. Biodra idzie do tyłu i tutaj czujesz teraz ten ciąg. Tu do góry. Dokładnie ten ciąg jest nam potrzebny. I 2 minuty tak rozciągamy. 2 minuty tak rozciągamy. Zostań w tej pozycji, tylko ja tu czas nie widzę. Dokładnie w tej pozycji szukać ten ciąg. Ten ciąg jest teraz poniżej rzepki i idzie do biodra. Najpierw z tyłu wszystko wyluzowaliśmy. Teraz z przodu musimy to jeszcze tak jakby odprężyć. Odprężyć. Już to powiesz się po to. Minuty mamy. Może dasz jeszcze ciut, ciut więcej. O, perfekt. Pilnować, czy kolana się nie podnosi. Ona musi dokładnie w tej pozycji. I tak to rozciągamy. Tak to rozciągamy. Oczywiście jedno takie ćwiczenie jest lepiej niż nic, ale jakbyś to zrobił regularnie, raz dziennie, 6 razy w tygodniu, po prostu całe życie możesz się zmienić przez takie proste ćwiczenie, bo komfort życia po prostu rośnie. Jeszcze 15 sekund. Jeszcze 10 sekund. Wytrzymaj, wytrzymaj. Może jeszcze ciut, ciut więcej. Starasz się. I pomalutku jeszcze 3 sekundy. I pomalutku wychodzimy z tego. Tak samo wolno i świadomo nie szarpać. Wolno i świadomo nie szarpać.
Noga teraz do przodu. Wszystko wolno. Wszystko wolno. Ja się teraz odwrócę, żeby też zrobić drugą stroną. Ty tak samo. Ty tak samo. Teraz prawa noga. Idzie tak jakby do tyłu, nie? Jak nie dasz rady to pośladki dodać, to jest po prostu twoja pozycja i w tym momencie tak go rozciągasz, prawda? Ale akurat ja dam radę trochę bliżej, nie? I ruszamy z czasem. Pępek wciągamy i biodro idzie do tyłu. Biodro idzie do tyłu. Pilnować, czy kolano zostaje na ziemi. Nie tak robić, ma na kolana, nie? Ma zostać na matę. I tak to rozciągamy. Tylko czekać, nic nie robić, tylko czekamy. Tylko czekamy. Tu ten sam ciąg poniżej rzepki. Przez pachwinę do biodra. To są takie długie cięgła, które teraz przedłużamy. Krótko mówiąc. Już mamy 50 sekund. Zawsze po 30 sekund to nasza powierzchnia robi się płynna. Teraz już można nawet troszeczkę więcej, trochę więcej, trochę bardziej. O, widzisz? O, perfekt. Pilnować się kolana, pępek wciągać, żeby biodra robić w ten sposób, nie? Dokładnie. I tylko czekamy. I tylko czekamy. To są takie fajne ćwiczenia, po prostu nic nie musisz robić, nie? Wszystko robi tak jakby grawitacja. Nie zaciskać zęby, po prostu to byłby za intensywne. Zawsze jak musisz przerywać takie ćwiczenie, które trwa 2 minuty, jak musisz przerywać, po prostu to zrobisz to za intensywne, to jest niedobrze. Musisz to tak intensywnie, że po prostu te 2 minuty swobodnie dasz się wytrzymać. Jeszcze 5 sekund. Może ostatni sekund trochę bardziej. Jeszcze ciut, ciut. I wychodzimy z tego pomalutko. Pomalutko wychodzimy z tego. Tak samo noga do przodu, pomalutko, nie szarpać. Wszystko jest teraz tak jakby ruszone. To są dwie takie ćwiczenia, który wiele ludzi już pomógł, jak mają takie problemy z ISG, z biodro. Spróbuj to, jak nie spróbujesz, to nie wiesz. Raz, dwa razy dziennie, 5-6 razy w tygodniu. I wiele rzeczy można przez taki proste ćwiczenie po prostu domowym sposobem po prostu naprawić, nie? Udostępnię ten film, bo wiele ludzi mają problem z takimi bólami. Zróbcie to te ćwiczenia, może czasem też z grupy, to też jest taka fajna zabawa. I tak jak zawsze podkreślam, ten idealny moment, żeby zacząć ćwiczyć, jest po prostu teraz. Po prostu ten moment teraz jest po prostu idealny. Nie ma lepszy moment niż teraz. Do zobaczenia.